Gaz! Załóżcie maski!
Uwaga, to on!
Jednak tam ktoś jest, komisarzu.
Odwołaj ich, Bullock, albo ja to zrobię.
Wszedł tam na pewno. Posłać mu coś? Dobra myśl.
Wykurzymy go. Chłopaki, szykujcie maski.
Ostrożnie z ogniem.
Kolejka wycieczkowa po zoo odjeżdża za 5 minut. Przygoda z chiropterologią za pół godziny w jaskini z nietoperzami.
Halo? Jest tu kto? Doktorze March!
Kto to?
Bruce Wayne, byłem umówiony. Mam kłopot z nietoperzem.
A co ja jestem? Pogotowie czy co?
Chciałbym tylko...
Dobrze, dobrze, proszę.
Bardzo dziękuję.
Robi pan milionową darowiznę i myśli, że ma nas w kieszeni. Rozumiem, że mam coś dla pana zbadać.
Tak, tak. Ciągle słyszę piski w kominie. A to znalazłem w nieużywanym kominku. Sierść, a może włosy? Chciałbym wiedzieć, czy to nietoperze dają mi się we znaki.
A jeśli nawet, to co z tego, panie Wayne? Zniszczycie jak insekty? My nie przetrwamy kolejnego kataklizmu, a nietoperze tak. To zwycięzcy, drogi panie, nie zaraza. Już czas to zrozumieć.
Tato! Mam nadzieję, że nie obraziłeś pana Wayne'a.
Ani trochę, panno.
Doktor Francine Langström. Myślę, że to z moim mężem rozmawiał pan przez telefon.
O, jest pan. Przepraszam za spóźnienie. Kirk Langström. Przyniósł pan próbkę?
Mają doktor March. Dokąd poszedł?
Pewnie śpieszył się, by rozpocząć badanie. Jeśli to nietoperze, będziemy wiedzieli wieczorem.
Ojciec zrobił panu Wayne'owi wykład z chiropterologii.
Hiro... czego?
Chiroptera nietoperze. Oby tylko nie zlekceważył problemu, bo jest trochę zbyt opiekuńczy dla nich. Myślę, że lubi je bardziej niż ludzi.
To się zdarza. Przyniosłem jeszcze to, nagranie hałasów w moim kominku.
To nie przypomina żadnego znanego mi nietoperza.
Mamy tu bibliotekę dźwięków i specjalistów od identyfikacji. Jeśli coś ustalą, damy panu znać.
Będę wdzięczny.